Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś mógł podejmować mądrzejsze decyzje, lepiej radzić sobie z przeciwnościami losu i zachować spokój nawet w najbardziej stresujących sytuacjach? Witamy w fascynującym świecie stoicyzmu i racjonalności. Dzisiaj zagłębimy się w temat, który może zrewolucjonizować sposób, w jaki postrzegasz świat i radzisz sobie z codziennymi wyzwaniami. Mówimy o tym, jak być bardziej racjonalnym i w tym celu przyjrzymy się zasadom starożytnej filozofii, która pozostaje niezwykle aktualna do dziś, stoicyzmu. Ale czym właściwie jest racjonalność? Mówiąc prościej, jest to zdolność do jasnego, logicznego i opartego na dowodach myślenia, a nie kierowania się wyłącznie emocjami lub impulsami. I tu właśnie do gry wkracza stoicyzm. Stoicyzm nie jest kolejną zakurzoną filozofią z podręczników historii. Jest to praktyczne podejście do życia, które uczy nas używać rozumu jako naszego moralnego i emocjonalnego kompasu. Wyobraź sobie, że masz supermoc, która pozwala ci stawiać czoła życiowym wzlotom i upadkom ze spokojem i mądrością. Cóż, stoicyzm może być tą supermocą. W tym filmie odkryjemy tajemnicę tej starożytnej filozofii i odkryjemy, jak zastosować ją w naszej współczesnej rzeczywistości. Poznamy praktyczne techniki rozwijania naszej racjonalności, pokonywania przeszkód emocjonalnych, przekształcania naszego sposobu myślenia i działania. Tak więc, jeśli jesteś gotowy, aby ulepszyć swój umysł i stać się najlepszą wersją siebie, oglądaj dalej. Obiecuję, że pod koniec tego filmu będziesz miał potężne narzędzia, aby stawić czoła życiu z większą jasnością, równowagą i, oczywiście, racjonalnością. Wyruszmy w tę podróż samopoznania i rozwoju osobistego. Pierwszy krok w kierunku transformacji zaczyna się teraz. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie racjonalności i stoicyzmu w naszym życiu, cofnijmy się w czasie i zbadajmy korzenie tej fascynującej filozofii. W końcu, aby zastosować jej zasady, konieczne jest zrozumienie, skąd się wzięły. Wyobraź sobie, że spacerujesz ulicami starożytnych Aten, około roku 300 przed naszą erą. To właśnie w tym scenariuszu rodzi się stoicyzm, założony przez Zenona z Kitium. Ale nie dajcie się zwieść, to nie jest tylko kolejna zastara historia. Stoicyzm trwa od wieków i wciąż jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek. Do czołowych filozofów stoickich, pomyśl o nich jako o mistrzach Jedi racjonalności, należą takie nazwiska jak Seneka, wpływowy rzymski myśliciel, Marek Aureliusz, filozof cesarz i Epiktet, były niewolnik, który stał się jednym z największych profesorów filozofii. Każdy z nich wniósł potężne spostrzeżenia, które mogą zmienić nasze życie już dziś. Ale co mieli ze sobą wspólnego ci starożytni mędrcy?
Dzielili fundamentalne zasady, które stanowią serce stoicyzmu. Pierwszą i być może najważniejszą jest idea, że powinniśmy skupiać się tylko na tym, co jest pod naszą kontrolą. Brzmi prosto, prawda? Ale ile razy stresujemy się rzeczami, których nie możemy zmienić? Kolejną istotną zasadą jest dążenie do cnoty jako najwyższego dobra. Stoicy wierzyli, że działanie z mądrością, sprawiedliwością, odwagą i samokontrolą jest drogą do pełnego i szczęśliwego życia. Nie wolno nam też zapominać o słynnej, stoickiej obojętności, nie w sensie braku troski o nic, ale przyjmowania zewnętrznych wydarzeń ze spokojem. Te zasady mogą teraz wydawać się nieco abstrakcyjne, ale nie martw się. W miarę postępów zobaczysz, jak przekładają się one na praktyczne narzędzia dla współczesnego świata. A mówiąc o współczesnym świecie, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak ważne mogą być te starożytne nauki w dzisiejszych czasach? W świecie natychmiastowej informacji, mediów społecznościowych i ciągłych zmian umiejętność racjonalnego myślenia i zachowania spokoju jest cenniejsza niż kiedykolwiek. W następnej części zastanowimy się nad tym, w jaki sposób stoicka racjonalność może być naszym sprzymierzeńcem w żeglowaniu po burzliwych wodach współczesnego życia. Przygotuj się, aby odkryć, w jaki sposób ta odwieczną filozofia może być kluczem do uwolnienia Twojego potencjału w XXI wieku. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś mógł podejmować mądrzejsze decyzje, lepiej radzić sobie z przeciwnościami losu i zachować spokój nawet w najbardziej stresujących sytuacjach? Witamy w fascynującym świecie stoicyzmu i racjonalności. Witam wszystkich. Dzisiaj zagłębimy się w temat, który może zrewolucjonizować sposób, w jaki postrzegasz świat i radzisz sobie z codziennymi wyzwaniami. Mówimy o tym, jak być bardziej racjonalnym i w tym celu przyjrzymy się zasadom starożytnej filozofii, która pozostaje niezwykle aktualna do dziś, stoicyzmu. Ale czym właściwie jest racjonalność? Mówiąc prościej, jest to zdolność do jasnego, logicznego i opartego na dowodach myślenia, a nie kierowania się wyłącznie emocjami lub impulsami. I tu właśnie do gry wkracza stoicyzm. Stoicyzm nie jest kolejną zakurzoną filozofią z podręczników historii. Jest to praktyczne podejście do życia, które uczy nas używać rozumu jako naszego moralnego i emocjonalnego kompasu. Wyobraź sobie, że masz supermoc, która pozwala ci stawiać czoła życiowym wzlotom i upadkom ze spokojem i mądrością. Cóż, stoicyzm może być tą supermocą. Zróbmy teraz krok w czasie i poznajmy korzenie tej fascynującej filozofii. Wyobraź sobie, że spacerujesz ulicami starożytnych Aten, około roku 300 przed naszą erą. To właśnie w tym scenariuszu rodzi się stoicyzm, założony przez Zenona z Kitium.
Ale nie dajcie się zwieść, to nie jest tylko kolejna za stara historia. Stoicyzm trwa od wieków i wciąż jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek. Do czołowych filozofów stoickich, pomyśl o nich jako o mistrzach Jedi racjonalności, należą Seneka, Marek Aureliusz i Epiktet. Każdy z nich wniósł potężne spostrzeżenia, które mogą zmienić nasze życie już dziś. Ci mędrcy dzielili fundamentalne zasady, które stanowią serce stoicyzmu. Pierwszą i być może najważniejszą jest idea, że powinniśmy skupiać się tylko na tym, co jest pod naszą kontrolą. Brzmi prosto, prawda? Ale ile razy stresujemy się rzeczami, których nie możemy zmienić? Kolejną istotną zasadą jest dążenie do cnoty jako najwyższego dobra. Stoicy wierzyli, że działanie z mądrością, sprawiedliwością, odwagą i samokontrolą jest drogą do pełnego i szczęśliwego życia. Nie wolno nam też zapominać o słynnej, stoickiej obojętności, nie w sensie braku troski o nic, ale przyjmowania zewnętrznych wydarzeń ze spokojem. Teraz możesz się zastanawiać, w porządku, to interesujące, ale jak to się ma do mojego dzisiejszego życia? Doskonałe pytanie. Zanurzmy się w znaczeniu stoickiej racjonalności w naszym współczesnym świecie. Wyobraź sobie, że poruszasz się po wzburzonym oceanie informacji, fałszywych wiadomości, presji społecznej i nierealistycznych oczekiwań. Brzmi znajomo? Cóż, właśnie tak wielu z nas czuje się na co dzień. To tutaj racjonalność staje się naszym kompasem, naszym sterem i naszą kotwicą. Bycie racjonalnym w dzisiejszym świecie to nie tylko luksus, to konieczność. To tak, jakbyś miał supermoc, która pozwala ci przejrzeć chaos i podejmować rozsądne decyzje. Pomyśl o tym, ile razy zdarzyło ci się żałować decyzji podjętej w ferworze chwili? Stoicka racjonalność uczy nas zatrzymywać się, oddychać i oceniać przed działaniem. Korzyści sięgają znacznie dalej. Racjonalność pomaga nam radzić sobie ze stresem, poprawiać relacje, zwiększać produktywność i rozwijać odporność. To tak, jakby mieć mentalną tarczę chroniącą przed strzałami chaosu i niepewności, które świat rzuca w naszym kierunku. A oto najlepsza część. W przeciwieństwie do wielu abstrakcyjnych filozofii, stoicyzm oferuje nam praktyczne narzędzia do rozwijania tej racjonalności. Są to techniki, które możemy od razu zastosować w naszym życiu. W ciągu najbliższych kilku minut rozwikłamy konkretne zasady stoickie, które możesz zacząć stosować już dziś, aby kultywować swoją racjonalność. Przygotuj się na prawdziwą rewolucję w swoim sposobie myślenia i działania. Przyjrzymy się ćwiczeniom medytacji stoickiej, praktyce refleksyjnego prowadzenia dziennika i technikom obiektywnej analizy sytuacji. Te potężne narzędzia pomogą Ci radzić sobie z wyzwaniami współczesnego życia z większą jasnością i równowagą.
Tak więc, jeśli jesteś gotowy, aby ulepszyć swój umysł i stać się najlepszą wersją siebie, oglądaj dalej. Podróż do bardziej racjonalnego i zrównoważonego życia dopiero się zaczyna i obiecuję, że będzie warta każdej sekundy Twojego czasu. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie stoickiej racjonalności w naszym współczesnym życiu, zanurzmy się w praktyczne techniki, które starożytni stoicy pozostawili nam jako dziedzictwo. Narzędzia te są jak apteczka pierwszej pomocy dla umysłu, gotowa do użycia w każdej chwili. Zacznijmy od potężnej praktyki, stoickiej medytacji. Nie, nie mówimy o siedzeniu w pozycji lotosu przez wiele godzin. Medytacja stoicka jest bardziej jak ćwiczenie umysłowe, które możesz wykonywać w dowolnym miejscu i czasie. Jedną z popularnych technik jest negatywna wizualizacja. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Ale jest niesamowicie skuteczne. Oto jak to działa. Przez kilka minut wyobraź sobie, że brakuje ci czegoś, co bardzo cenisz. Może to być twoja praca, zdrowie, a nawet bliska ci osoba. Wiem, że to brzmi przerażająco, ale celem nie jest torturowanie siebie. Jest to kultywowanie głębokiej wdzięczności za to, co masz teraz. Kiedy wracasz z tej wizualizacji, zdajesz sobie sprawę, jakie masz szczęście. To jak natychmiastowy reset perspektywy. Kolejnym niesamowitym narzędziem jest dziennik refleksyjny. Marek Aureliusz, filozof cesarz, praktykował to religijnie. Każdego ranka zapisywał swoje myśli, refleksje i cele na dany dzień. Nie musi to być nic wyszukanego. Zacznij dzień od zapisania trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny, wyzwania, z którym masz nadzieję się zmierzyć, oraz tego, jak planujesz podejść do tego wyzwania z racjonalnością i cnotą. Porozmawiajmy teraz o obiektywnej analizie sytuacji. Stoicy byli mistrzami w oddzielaniu faktów od opinii. Kiedy masz do czynienia ze stresującą sytuacją, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, jakie są tutaj czyste fakty? Jaka jest tylko moja interpretacja? Zdziwisz się, jak wiele naszych problemów wynika z naszych interpretacji, a nie z samych faktów. Jedną ze szczególnie przydatnych technik jest spojrzenie z góry. Wyobraź sobie, że unosisz się nad sytuacją, obserwując ją z szerszej perspektywy. Nagle ten ostry e-mail od szefa lub kłótnia z partnerem wydają się o wiele mniej ważne w ogólnym rozrachunku. Pamiętaj, że kluczem jest tutaj konsekwentna praktyka. Techniki te są jak mięśnie mentalne, im więcej ich ćwiczysz, tym silniejsze się stają. Z biegiem czasu zauważysz, że twój umysł naturalnie skłania się ku bardziej racjonalnemu i zrównoważonemu podejściu do sytuacji. Ale co w sytuacji, gdy emocje wydają się brać górę, pomimo naszych najlepszych starań? Cóż, stoicy też mieli coś do powiedzenia na ten temat. W następnej części przyjrzymy się, w jaki sposób możemy wykorzystać zasady stoickie do pokonywania przeszkód emocjonalnych i zachowania spokoju nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Przygotuj się, aby dowiedzieć się, jak przekształcić swoje reakcje emocjonalne w racjonalne i konstruktywne reakcje. W końcu bycie stoikiem nie oznacza braku emocji, oznacza to, że nie jesteś przez nie kontrolowany.
Nauczmy się unosić na falach emocji, zamiast dać się im porwać. Mówiliśmy o praktycznych technikach kultywowania racjonalności, ale co w sytuacji, gdy emocje są jak niekontrolowana burza? Nadszedł czas, aby zanurzyć się w jeden z najtrudniejszych i najbardziej satysfakcjonujących aspektów stoicyzmu – pokonywanie przeszkód emocjonalnych. Wyobraź sobie taką scenę. Właśnie otrzymałeś ostrą krytykę w pracy, twoje serce bije szybciej, twoja twarz robi się gorąca, a mieszanina gniewu i wstydu grozi ci pochłonięciem. To właśnie w tym momencie stoicyzm staje się jego emocjonalnym kołem ratunkowym. Pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, jest to, że odczuwanie emocji jest całkowicie normalne i zdrowe. Stoicy nie głosili tłumienia emocji, ale raczej panowania nad nimi. To tak, jakbyś był kapitanem statku w środku sztormu. Nie możesz kontrolować morza, ale możesz nauczyć się umiejętnie po nim nawigować. Jedną z potężnych technik radzenia sobie z intensywnymi emocjami jest to, co współcześni psychologowie nazywają nazywaniem emocji. Kiedy czujesz się emocjonalnie przytłoczony, zatrzymaj się i zidentyfikuj dokładnie, co czujesz. Czuję złość, czuję wstyd. Brzmi prosto, ale ten akt nazywania tworzy niewielki, ale kluczowy dystans między tobą a emocją. Nagle nie jesteś już emocją, obserwujesz emocje. Innym cennym narzędziem stoickim jest sprawdzenie rzeczywistości. Kiedy pojawia się negatywna emocja, zadaj sobie pytanie, czy ta reakcja jest zgodna z rzeczywistością sytuacji? Czy reaguję na to, co naprawdę się wydarzyło, czy na moją interpretację tego, co się wydarzyło? Często okazuje się, że nasze reakcje emocjonalne są nieproporcjonalne do rzeczywistych wydarzeń. Epiktet, jeden z wielkich mistrzów stoickich, uczył nas, że to nie wydarzenia zewnętrzne nas niepokoją, ale nasze interpretacje tych wydarzeń. Więc następnym razem, gdy poczujesz się emocjonalnie wstrząśnięty, zatrzymaj się i zakwestionuj swoją interpretację. Czy są inne sposoby patrzenia na tę sytuację? Jak zareagowałby na to ktoś, kogo podziwiasz? Szczególnie skuteczną techniką zachowania spokoju w stresujących sytuacjach jest premedytacją. Zanim znajdziesz się w potencjalnie trudnej sytuacji, ważne spotkanie, trudna rozmowa, wyobraź sobie najgorsze scenariusze. Nie po to, by się torturować, ale po to, by przygotować się psychicznie. Jeśli już mentalnie przeżyłeś najgorsze, rzeczywistość zwykle wydaje się znacznie łatwiejsza do opanowania. Celem nie jest stanie się robotem pozbawionym emocji. Ma to na celu rozwinięcie zdrowszej i bardziej zrównoważonej relacji z naszymi emocjami. To tak, jakby mieć emocjonalny panel sterowania, w którym możesz dostosować głośność każdej emocji, zamiast pozostawiać je cały czas na maksymalnym poziomie głośności. Praktykując te techniki, zaczniesz zauważać subtelną, ale głęboką zmianę.
Sytuacje, które kiedyś pozostawiały cię na skraju załamania emocjonalnego, teraz wydają się łatwiejsze do opanowania. Stajesz się bardziej odporny, bardziej elastyczny, bardziej, cóż, stoik. Ale jak możemy wprowadzić ten nowy sposób myślenia do naszego codziennego życia? Jak możemy zastosować te zasady w pracy, w relacjach, w dążeniu do naszych celów? To jest dokładnie to, co zamierzamy zbadać w następnej kolejności. Przygotuj się na odkrycie, jak stoicyzm może zmienić każdy aspekt Twojego życia, od tego, jak radzisz sobie z trudnym kolegą po fachu, po to, jak realizujesz swoje najbardziej ambitne marzenia. Podróż do bardziej racjonalnego i zrównoważonego życia dopiero się zaczyna, a najlepsze dopiero nadejdzie. Teraz, gdy opanowaliśmy techniki radzenia sobie z naszymi emocjami, nadszedł czas, aby wykorzystać całą tę wiedzę w praktyce. Przyjrzyjmy się, jak zastosować stoicyzm w życiu codziennym, zamieniając zwykłe sytuacje w okazję do rozwoju i mądrości. Wyobraź sobie swoje miejsce pracy. Dla wielu jest to pole minowe stresu, rywalizacji i presji. Ale ze stoickim nastawieniem możesz zamienić go w siłownię dla swojego umysłu. Ten irytujący kolega, który zawsze krytykuje twoją pracę. Zamiast reagować gniewem, postrzegaj go jako nieświadomego nauczyciela cierpliwości i samokontroli. Każda trudna interakcja staje się szansą na praktykowanie cnót stoickich. A co z tą ważną prezentacją, która sprawia, że się denerwujesz? Pamiętaj o stoickiej zasadzie skupiania się tylko na tym, co jest pod twoją kontrolą. Nie możesz kontrolować reakcji publiczności ani ewentualnych awarii technicznych, ale możesz kontrolować swoje przygotowanie i nastawienie. Skoncentruj się na tym, a zobaczysz, że niepokój znacznie się zmniejszy. W relacjach osobistych stoicyzm może być potężnym narzędziem. Kiedy pojawia się konflikt z twoim partnerem lub przyjacielem, zatrzymaj się i zastosuj technikę obiektywnej analizy, której się nauczyliśmy. Oddziel fakty od interpretacji. Często okazuje się, że reagujemy nie na to, co daną osoba powiedziała, ale na to, co naszym zdaniem miała na myśli. Praktyka wdzięczności, tak podkreślana przez stoików, może zrewolucjonizować twoje relacje. Wypróbuj to ćwiczenie. Każdego wieczoru przed snem pomyśl o trzech rzeczach, które zrobił twój partner lub bliski przyjaciel, za które jesteś wdzięczny. Nie tylko poprawi to twój związek, ale także zwiększy twoje własne szczęście. A co z dążeniem do osobistych celów? Stoicyzm uczy nas skupiać się na procesie, a nie tylko na wyniku. Chcesz schudnąć? Zamiast obsesyjnie skupiać się na liczbie na wadze, skup się na dokonywaniu zdrowych wyborów żywieniowych przy każdym posiłku. Szukasz promocji? Skoncentruj się na wykonywaniu swojej pracy z doskonałością każdego dnia, niezależnie od tego, kiedy nadejdzie awans. Szczególnie potężną praktyką stoicką jest to, co możemy nazwać zmianą perspektywy. Kiedy stajesz przed wyzwaniem, żądaj sobie pytanie, jak mogę wykorzystać to jako okazję do rozwoju? Czego mogę się tu nauczyć?
Ta prosta zmiana sposobu myślenia może zamienić przeszkody w kamienie milowe do sukcesu. Pamiętaj, że bycie stoikiem nie oznacza bycia pasywnym lub zrezygnowanym. Wręcz przeciwnie, stoiki byli ludźmi czynu. Różnica polega na tym, że działali z jasnością umysłu, celem i cnotą. Tak więc, kiedy natkniesz się na niesprawiedliwość lub problem w społeczeństwie, nie narzekaj po prostu. Żądaj sobie pytanie, co mogę zrobić, nawet jeśli jest to mała rzecz, aby poprawić tę sytuację. Kiedy wprowadzisz te zasady do swojego codziennego życia, zaczniesz zauważać subtelne, ale głębokie zmiany. Sytuacje, które kiedyś wydawały się przytłaczające, teraz stają się możliwe do opanowania. Stajesz się bardziej odporny, bardziej skoncentrowany, bardziej pogodzony ze sobą i otaczającym cię światem. Ale uwaga, droga do stania się bardziej stoickim nie jest prostą i gładką drogą. Będą dni, kiedy poczujesz się, jakbyś się cofnął, dni, kiedy emocje wydają się przejmować kontrolę. I wiecie co? Okej. Sami stoicy uznawali, że celem nie jest doskonałość, jest nim ciągły postęp. A co powiesz na rozpoczęcie już dziś? Wybierz jedną z technik, które omówiliśmy, niezależnie od tego, czy jest to poranna medytacja, refleksyjne prowadzenie dziennika czy praktyka wdzięczności, i zobowiąż się do konsekwentnego stosowania jej przez tydzień. Zauważ, jak wpływa to na twoje myśli, emocje i interakcje. Pamiętaj, że stoicyzm to nie tylko filozofia, o której można czytać, to filozofia, według której należy żyć. A żyjąc tym, nie tylko poprawiasz własne życie, ale także stajesz się latarnią morską racjonalności i cnoty dla otaczających cię osób. Zbliżamy się do końca naszej podróży przez świat stoicyzmu i racjonalności. Ale tak naprawdę to dopiero początek twojej osobistej podróży. W następnym i ostatnim segmencie podsumujemy główne punkty i zostawimy cię z kilkoma końcowymi przemyśleniami, aby kontynuować twoją drogę w kierunku bardziej racjonalnego, zrównoważonego i znaczącego życia. Przygotuj się na pierwsze kroki w kierunku swojej najlepszej wersji. I tak dochodzimy do kresu naszej podróży po fascynującym świecie stoicyzmu i racjonalności. Pamiętaj jednak, że to dopiero początek twojej własnej odysei w kierunku bardziej zrównoważonego i znaczącego życia. Przypominamy korzenie stoicyzmu, badamy praktyczne techniki, takie jak stoicka medytacja i refleksyjne prowadzenie dziennika, uczymy się, jak radzić sobie z intensywnymi emocjami i sprawdzamy, jak zastosować te zasady w życiu codziennym. Teraz w jego rękach jest podjęcie kolejnego kroku. Zanim się pożegnamy, chcę zostawić Cię z wyzwaniem. Wybierz jedną z technik, które dzisiaj omówiliśmy i zobowiąż się do praktykowania jej codziennie przez następny tydzień. Może to być poranna medytacja, ćwiczenie wdzięczności przed snem lub obiektywna analiza trudnej sytuacji. Zauważ, jak wpływa to na Twoje myśli, emocje i interakcje. A oto specjalna prośba. Jeśli uważasz te treści za wartościowe i chcesz kontynuować tę podróż rozwoju osobistego ze mną, okaż swoje wsparcie.
Podobnie jak ten film, pomaga większej liczbie osób odkryć te potężne pomysły. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy publikujemy nowe filmy na temat rozwoju osobistego, praktycznej filozofii i strategii pełniejszego życia. Pamiętaj, że każde polubienie i subskrypcja nie tylko wspiera ten kanał, ale także przyczynia się do szerzenia mądrości i racjonalności w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Razem możemy stworzyć społeczność ludzi, którzy są zaangażowani w rozwój osobisty i dążenie do mądrości. Jak napisał kiedyś Marek Aureliusz, masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Uświadom sobie to, a znajdziesz w sobie siłę. Korzystajmy więc z tej mocy razem. Dziękuję, że towarzyszycie mi w tej eksploracji stoicyzmu i racjonalności. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić komentarza, w którym podzielisz się swoim największym odkryciem lub jaką techniką najbardziej chcesz wypróbować. Aż do następnego filmu, w którym będziemy kontynuować nasze poszukiwania bardziej racjonalnego, zrównoważonego i sensownego życia. Pamiętaj, mądrość jest w zasięgu każdego z nas, wystarczy zrobić pierwszy krok. Do zobaczenia wkrótce!